I like you, cause you got that something that I need in my life. So give it to me, cause you got.
Nic.
Ale, ale wiesz co ja jemu zrobiłem?
Bo, bo ja bym ci chyba udławił.
Co jemu zrobiłeś? Cicho.
Na siedzenie?
Co na siedzenie narobiłeś?
Nalałem.
Nalałeś?
Haha, i dobrze, i dobrze.
A to, a to nie pierwszy raz, Krzysztof. A on tak chyba lubi, nie?
Zobaczcie, co zrobił. Spuścił. Smród niesamowity, bo, bo masz powyżej 500 jednostek, wiesz? A więc, a więc musimy... Słuchaj, Krzysiek, założymy nowe kamery. Będziesz miał tytuł podglądu kamery.
W głowie się kręci się wszystko.
Czekaj, a, tu, a podpisane to każdemu. To każdemu jest, ty. Czekaj.
Dla Jacka,
To pokaż. Ja pokażę. O piątaczek. Dla Jacka.
dla Garemka,
Dla Geremka masz, Andrzej?
A co mi są znowu przysłali?
dla, Ko- dla Konona.
Pięć złote. To, to o ten drugi twój. A twój pokaż. Też dostałeś? No.
Nie? Groszaki.
Grosik do grosza będzie kokosza.
A pięć do pięciu będzie bogaty.
Dziesięć. O, bogaty. Już jest bogacze.
A co nie?
O tak, od pięciu złotych. Mocarny knur, 600 sypukcji. Polecam.
E, zupka.
Polecam. Patrz. Ale grzmi. Jasne, pełne, słonowate. Konfidentnik prezydenta Rzeczypospolitej Krzy Krzysztofa Kononowicza.
Mamę szarpią. Ja nie mogę cierpieć tego.
O.
E,
Sza- Ja chcę pierwszy się wypowiedzieć. Szanowni Państwo, chcę powiedzieć,
szalo, szalo, szalowni państwo?
Szanowne.
A, szanowni. Nie, bo e, zrozumiałem.
słuchaj uchem ani wiadomo czym.
A słyszysz jak grzmi? Mówiłeś, że padać nie będzie.
Dlaczego wy szarpiecie moją mamę? Pytam was.
No właśnie tego
Dlaczego e, mamę, wizerunek mamy mojej świętej pamięci przedstawiacie Matkę Boską? Dlaczego Matkę Boską szarpiecie? Ja to zaniosę na policję.
Żeby policja tym się zajęła. Tam jest adres. Ja spiszę adres twój, człowieku. Będziesz pociągnięty do odpowiedzialności karno-sądowej. Bo tak to być nie może.
Teraz Andrzej.
Skończysz. I nie ulec do zwycięstwa, zwyciężyć i może Laura klęska,
Może daj ja przeczytam Krzysiek.
No to właśnie będzie szybciej i
dlatego też przesyłamy jego zdjęcie od czasu niewoli, kiedy walczył o Polskę, kiedy walczył o Boga. Zależy nam na tym. Ja specjalnie tak czytam, pomyśl, pomyślał, że ja pijany.
Ja wiem, że ty specjalnie.
Hał, hał, hał!
O, podpisane są rzeczy.
Geremek!
Dawaj tu.
O. Pieniądze, Krzysiek, na pewno pieniądze. U ciebie papierkowe widać.
Geremek!
Co? Oj, też bierzemy.
O, no. Andrzej, pokaż, co ty dostałeś. Pokaż.
Bransoletkę.
Bransoletkę.
Zaraz zobaczymy, co tu jeszcze mamy.
To dla Krzyśka taka bransoletka by się przydała.
No.
Patrz, bo pieniążek porwiesz. Widzę, pieniążek jest. O, patrz, dostał.
10 złotych.
No to co? O, już myk do kieszeni.
No, a jak?
I teraz Andrzej. Też 10 plus 40 minus 30.
No, 40.
O.
O, 50 masz.
Podziel się, podziel się, trzeba się podzielić, Krzysztof, tak?
No.
Powiedz, żeby się podzielił.
Podziel się.
O, tu oddaj mi, oddaj mi moje.
To dym pięćdziesiątkę.
No.
No. To ja dychę.
A ty, a ty, a ty dla mnie, o, a ty dla mnie dychę.
O, zamieńcie się. No tak no.
No.
Powiedz, żeby się zamienił.
Dam ci kawałek maści.
Sobie ch... smaruj. Maścią, wiesz, żeby Justyna dobrze ciągała gębą.
O!
Sze- Szesnastolatka.
O, masz to.
Wiesz?
I znowu, i znowu awantura.
Nie, ja, ja powiedziałem prawidłowo. A ja chciałem Basiu i Dawid, dziękuję tobie za dychę. Niech ci się ta dycha i nie więcej. Niech i żeby nie z Dawidem.
O.
Wiesz, bo chyba tobie lepszy ch- od Andrzeja niż od kogo innego. Od alkoholika niż od, od, od kogo innego, bo on jest alkoholikiem i kwita, Basiu.
Krzysiek, podziękuj za dychę. Czy nie podziękujesz?
Za dychę dziękować?
Nie?
Jego śmiechu warte.
A.
Nie należy się, tak?
Nie, pewnie.
Za, za, za pięć dych e, to też by nie podziękował, e, bo oczywiście stawka wzrosła e, teraz do 200 zł i dopiero, i dopiero,
A co, myślisz nie?
Zdjęcie teraz 200, tak?
i dopiero za 200 dopiero e, mogą być jakieś podziękowania.
Tak? Przepraszam bardzo, jak wszystko rośnie, to u mnie rośnie. Chciałem podziękować dla pani Basi I dla kogo jeszcze tam?
Ale ja nie wiem o co chodzi.
Chciałem bardzo serdecznie podziękować, że to Sonie 10 zł, a dla Andrzeja 50 zł. Tak, Basiu i e, chłopcze, jesteście chyba pijakami, alkoholikami. To wiadomo, alkoholika wspomagać, a człowieka akurat tego nie. Dla akurat tego człowieka trzeba dać 10 zł, a nawet grosz przysyłacie po groszu. W kopertach stare pieniądze, że nic nie warte, bo za- zajdziesz na giełdę, to da tobie 5 albo 10 zł, albo 2 zł i to będziesz miał pieniądz. Jest to ludzie i młodzież kochana.
Krzysztof, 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 ale zabolało ciebie to, że on dostał 50, a ty 10, tak?
Tak.
I tak nie może być.
Tak nie może być. Bo on chla wódkę i te 50 złotych przechla.
A może babki tobie kupi?
Nie da, nie da.
A ja go zaraz podwiozę, powiem, żeby ci babki kupił.
Co?
Podwiozę go, powiem, żeby tobie babki kupił.
Babci?
No.
Nie wiem, czy kupi, czy nie, nie wiem. Wiecie, przysyłajcie dla Andrzeja pieniędzy. Niech po 50 złotych, ale po milionie.
A nawet po dwa.
A nawet po dwa, jak Andrzej powiedział. Brawo! Brawo, Andrzeju!